Możesz sobie kupić Rift Passa i ci się wszystkie auriki zwrócą. Lethal, nice. Territorial. Spirit Fury, okej. I nie pamiętam, co ten perk robi. Dobra, tu gdzie we dwójkę gen, żeby odgonić. Okej, to nie jest czasem game afoot? Te. Jestem ziemniakiem, wiem o tym. Dobra. Ktoś tu jest? Aha, ta się już rozłączyła. No to nie mam pytań. Nie mam pytań. Ten perk sprawia, że obsesja już się staje to osoba, która ma najdłuższy chase time. Okej, dzięki wielkie. Zapomniałem. Wiesz, nie gra się zazwyczaj z tym perkiem, więc... Tam ktoś. Tutaj ktoś jest, dobra. No, spróbujmy za nią pójść. Okno. Nice. Dobra, tamtego gena póki co zostawię. Mam cię. Dobra. No i cyk. Siemanczko Dejnonku, witam serdecznie. Dobra, czyli tak, raz Mikaela, raz bot. Dobra. Pójdę na geny, bo niektóre tu się... A, no właśnie. Naprawdę ładnie kręciły. Okej. Chodźmy za tą Kate może. Dobra. Ta, co blokuje już na chama. Pff. Good pallet, bro. Dobra, mam cię.
Co za archiwum teraz robisz, żeby szybko powalać pomiędzy sobą? Michale zapomniało o istnieniu kaszujada, <laughs> bez kitu. Dobra. Tutaj też jakiś gen się dobrze kręci. Też wypadałoby go tutaj zregresować. Scratch marki jakieś. Dobra. Seriously? Nie mam pytań. Dobra. Uuu, lecę na piwnie. No dobra, niech będzie. Nie, nie, za botem nie chcę. Boty są zbyt mądre. A ty gena to utknęłaś. No to cyk. Mikala pierwsze co robi po zdjęciu z haka, idzie kopnąć kaszojada. No bywa i tak. Powodzenia z tym. No, zobaczymy. Zobaczymy, może się uda. Jak nie, to będziemy próbowali na kolejnym killerze, nie? Okej. Spróbujmy. Mam cię. No i mamy to. Łatwo. Ktoś tu? Nie. Kopnę tego gena. Bo to dwa w jednym meczu trzeba. Łatwo. Powieszę ją w piwni. Mamy territoriala. Miejmy z niego jakiś użytek. Brawo, dzięki wielkie. Dzięki, mister. Muszę się pochwalić, dziś udało mi się pokonać ostatniego bossa w Sekiro, a zarazem przejść gierkę giga satysfakcja po 74 próbach. Nie chciałbym w to grać bez kitu. Ktoś mi dzieciaka skopał. Nie mam jeszcze aktywnego. To bot jest. Zostawię bota. Boty są za mądre. Skopię tę paletę. Coś ci chyba nie wyszło, Kate. Dobra. Cyk.
Mam cię. Ktoś w piwni znowu był? Chyba ta. A, ta, bo tam manhook był. Dobra, dobra, dobra. Okej. Let's go zatem. Połowa haków, jeden gen. Me like. Siema. Kampienie palety zawsze spoko. Dla mnie to była sama przyjemność. Ale dopiero tak po 10-15 próbach, jak się nauczyłem sekwencji ataku przeciwnika, później czysta przyjemność. Nie, to ja bym nie chciał, naprawdę. Ja bym akurat nie chciał. Ktoś mi Wiktorka skopał znowu. A to niedobrzy ludzie. O, to bot jest. Ale możemy go pogonić w sumie, póki nie widzę nikogo innego. Nie chcę wypuszczać się z Wiktorkiem na nią, bo to jest bot, nie? To jest bot i on zdodżuje wszystko. Mój komp nie jest jakiś mocny, ale na 60 FPS-ach na najwyższych. Dobra optymalizacja gierki może. Dobra, o, wracamy się tam. O! 3 geny do końca, nice. Czy ja tu kogoś jeszcze znajdę? Są ślady krwi, elegancko zatem. No dobra, chodźmy. Mam cię. A, nie idę tam na razie. Najpierw powieszę. Oj, tak dobra optymalizacja, bo na mojej GTX 1050 Ti 4 GB też mam 60. No to ktoś się postarał rzeczywiście. No, bot mi kopie dzieciaka. O. Ta, nie ma palety, nie ma co kampić. Tu jest paleta, której bardzo nie lubię. Ale poszła na easy. W sumie Spirit Fury na Twinsach to trochę słabe.
Tak sobie teraz myślę. Dwa geny do końca, nice. No i teraz mamy value. Pierwszy raz z tego perka w tym meczu. Ciap. Mama, pomóż! O, było, Luroso, było, pamiętam. Dlaczego nie? Ponieważ mister... Nie. Pff. Dobra. Spróbujmy. No i mamy to. Elegancko.